Meczki, tutaj PaNDIX, jesteśmy dzisiaj z
Jajem.
Bloody Eye'em. I tak, i znaleźliśmy już drugą skrytkę. Sorry, że z pierwszej nie mam nagrania, ale nie miałem przy sobie wtedy telefonu.
Jest na moim kanale. Jest na moim kanale.
Ale jest na Olka, na Bloody Eye'a ten kanale.
Ale śmierdzi.
I tutaj właśnie w tej dziurze było ta druga skrytka, którą teraz właśnie Bloody Eye znalazł.
To nie jest dzicz, to są
I właśnie tak wygląda ten logbook.
Znalazłem ją dokładnie tutaj, w tym miejscu.
No. I właśnie to jest właśnie ta skrytka. I właśnie ona tak wyglądała, ale jest bardzo zniszczona.
No niestety, akurat gdyby był deszcz, to już by była na pewno zalana.
No. No, ale dobrze ten ziomuś to ukrył i jest właśnie, to właśnie było tu, tutaj gdzieś. I no nie wiemy, ale bardzo dobrze ukryte.
Dokładnie to nie wiem, czy chłopak, czy dziewczyna. Ale chyba raczej dziewczyna, bo poznaje po piśmie, więc wiesz.
No chyba, ale każdy może mieć inny ten, ale to tam nieważne. Dobra, narka moje ziomeczki.